Hej, hej kochani, witam Was serdecznie na kolejnym unboxingu na moim kanale. Powiem Wam tak, nie będzie widać dzisiaj mojej twarzy znowu, nie chciało mi się malować, możecie tutaj mnie z boku zobaczyć, bo siedzę tak. I dobra, mamy kolejną paczkę, na razie ostatnia, nie wiem czy w tym miesiącu, bo mamy akurat 1 luty, ale jest to nasz drugi unboxing w tym roku. Postanowiłam zamówić na początku stycznia dwa mystery boxy. Zamówiłam wtedy z Genshina mystery box od Funboxa, jedyny, który był od nich na Allegro, i postanowiłam wbrew temu, co ostatnim razem miałam, zamówić mystery box od mangowe.pl. Tak jest, kochani, to jest mystery box od mangowe.pl. Jeśli chcecie zobaczyć poprzedni unboxing z mangowe.pl, zapraszam. Był on gdzieś na początku tamtego roku, jeśli się nie mylę. On był z dwóch anime wtedy. Sirius the Jagger i Vampire Knight. Nie pamiętam tylko, który za ile, wiem, że jeden był za 70, drugi za 80. Grafiki nie były takie złe, ale powtarzające się i zawartość adekwatna do... Cena adekwatna do zawartości była troszkę średnia. Teraz zamówiłam Mystery Box bardzo znanego anime, szczególnie tutaj dla dziewczyn bardziej, Idolish7. Bardzo lubię to anime. I box zamówiony był za 150 zł, więc jeszcze drożej niż poprzednie boxy. Stwierdziłam, że zaryzykuję i powiem Wam, że jak dzisiaj przyszedł kurier, to mnie trochę przestraszyło. Otworzyłam, nie zaglądałam do środka, ale popatrzcie, co mnie dobiło. Po pierwsze wielkość, jak na 150 zł. Po drugie opakowanie. No kurde, zapakowali to w zwykły, no ja bym powiedziała list, bo to się tak, zwykle tak pakuje się ubrania tylko, jak się je wysyła. Więc nic z odwrotu nie pokażę Wam, bo tutaj jest mój adres, nie byłam w stanie go zdjąć. Piszę, uwaga, szkło, więc na pewno jest kubek, ale słuchajcie, jak jest w pudle, to jednak macie tą gwarancję, że jest bezpieczniej, wszystko przyjdzie w idealnym stanie, wszystko będzie ok. Tu tej gwarancji nie ma. Poza tym nawet nie zaglądając do środka, wiem, co tutaj jest. Kubek, bo czuję tutaj, że tutaj jest coś ten, tutaj jest pustka totalna i tu czuję miękkie. Albo to jest poduszka, no Daikimura na pewno nie, więc stawiam, że na poduszkę. Już patrząc po wielkości i po tym, że nic nie wyczuwam tu innego za bardzo, jakichś dziwnych rzeczy ten, jeśli nie ma tu naprawdę jakiejś figurki z Idolish7, a w to wątpię, bo Mangowe na pewno nie będzie miał. Poza tym najtańsza figurka z Idolish7 była za 200 zł, wiem, bo kupiłam Riku Tanase.
Więc już się boję, bo to nie jest box za 100 zł, tylko za 150. Zaglądałam na Allegro, żeby sprawdzić, czy na pewno był za 150. Był. Na Allegro powiem Wam, że zobaczyłam coś, co sprawiło, że mimo jaka będzie zawartość, zamówię jeszcze Mystery Box od nich z Genshina z dopiską, że bardzo bym chciała tą chibi poduszkę. Tak, kochani, mają chibi poduszki z Genshina. To akurat mnie bardzo zaciekawiło. Albo zamówię samą poduszkę i Wam pokażę, albo nie wiem. Dobra, zabierajmy się do otwierania. Szybko. O, tak jak mówiłam, i jest poduszka. I boję się, że ta poduszka zajmuje całą tą zawartość. Och, dobra. Powoli wyciągamy, bo nie wiemy, co tutaj jest. O, już mnie przeraża, bo tu widzę tylko tyle. To jest totalna pustka. Okej. Wybaczcie, to tak. Mamy poduszkę z Idolish 7. No powiem Wam tak, że ona jest taka sama, większa trochę od tych poduszek, od poduszki, którą dostałam z Vampire Knight od nich. Więc tak, biała. Tutaj jest ten. Jeśli chodzi o grafikę, jest bardzo ładna. Mamy wszystkich z Idolish 7. No to nie dokładnie chyba wszystkich, bo tutaj ucięło Sogo. Ale dobra, najważniejsze, że jest Riku Nanase. O, Yaotome mamy i tego, ale kurczę, nie ma ten. A nie, jest ten na dole. No dobra, powiem Wam tak, grafika nawet fajna. Bardzo fajna. Jakość, no w skali od 1 do 10 dałabym 8, bo nawet jest przyjemna. Wypełnienie gówniane. A to serio mówię to teraz, bo patrzcie, tu jest pustka, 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 pustka. No wypełnienie najtańsze i najbardziej dziadowskie, jakie mogą być. Powiem Wam jeszcze nawet porównanie Wam podam. Proszę, tylko muszę odsunąć to. Poduszka z Genshina od naszej cudownej firmy Funbox. Wypełnienie porządne, grube, dwustronne. Ta poduszka może być za 60 nawet złotych. Za to bym dała 20. No może 3, ale pewnie patrząc na ich standardy, około 40 zł na pewno ta poduszka kosztowała. Grafika ładna, wypełnienie gówniane. Trzeba bardzo ją dobić, żeby była w 100% wypełniona. No nie jest to dobre. Biorąc pod uwagę nawet, że już jest materiał pognieciony. No dobra, zaglądamy dalej. Mamy podkładkę z Sogo i Tamaki. Mała podkładeczka, to chyba 20 zł one kosztują te małe podkładki. No to dajmy, że poduszka 50 nawet zawyżmy, to jest 70, pamiętajcie. Mystery Box nie musi przekraczać kwoty, którą wydałeś, ale powinien mieć, zawartość powinna być taka sama jak Kwota, którą wydałeś. Dobrze, to jest to. Dwie rzeczy mamy. I mamy pudełko, w którym jeśli faktycznie i nic więcej. No to są jaja lekkie. Jeśli tu nie będzie coś ekstra, a w to wątpię. O, to jeszcze zaklejone. Sekundka. Muszę znaleźć mój... O, mam na szczęście na wierzchu. Muszę wyciągnąć mój przyjaciel mały. No coś powiem Wam tak, że to jeśli tu nie ma czegoś wartości prawie 100 zł, to pogniewamy się i to bardzo. Ale podejrzewam, że tu kubek. Jeśli faktycznie to jest kubek, to oni sobie robią chyba jaja. Ja dałam 150 za ten boks. Ciężki, ale mam dziwne podejrzenie, że to będzie kubek. No i powiem Wam, że jestem totalnie załamana. Jestem załamana i ja będę do nich pisać. No co jest? Kubek dostałam. Jeszcze Wam nie pokażę zawartości, bo to jest ten kubek, który trzeba wlać gorącą wodę. Ale ja jestem załamana, 3 gadżety za 150 zł. Nie jestem w stanie Wam pokazać, bo musiałabym teraz iść nastawić wrzątek. Albo wiecie co? Zrobimy chwilową pauzę, zaraz wrócę. Szybko wznowiłam, muszę przytrzymać ten kubek. Taką prezentuje się. Mamy tu nasze wszystkie postacie z napisem Idolish7. Sam kubeczek sobie jest, no... Powiem tak, ja nie lubię z białym tłem, kiedy nie ma tego wypełnienia. Poza tym nie przepadam za tymi kubkami, co trzeba wlać gorącą wodę, żeby widzieć jego zawartość. No nie przepadam, bo jednak wiecie, no... Potem sobie go postawię i nawet nie widzę, chociaż jakościowo jest fajny. Nie wiem, ile te kubki kosztują. Zwykłe kosztują między 20 a 30 zł, więc stawiam, że ten kosztuje jakieś 60 zł. 50 może. Poduszka, no podkładki 25 zł, no takie widziałam ceny, 25 zł, poduszka 30, 40 by może dała za nią, no ale kurde ludzie, no zawartość tego boksa to jest maksymalnie 100, 110 zł, no umówmy się, no to wy se jaja robicie, naprawdę. Już teraz raczej myślałam, że zamówię drugi boks, ale serio, ludzie, którzy mnie oglądacie, nie zamawiacie u nich boksu.
Od Funbox może czasami trochę przesadzają z tym, że nie ma kontaktu z nimi w ogóle, ale dostaniecie za 150 zł o wiele, wiele więcej. No chyba że dostaniecie tak jak ja, dwie figurki, no to wtedy trochę mniej. Ale nigdy nie dostaniecie czegoś takiego, że dostaniecie kubek, poduszkę i podkładkę. Mogę to tak zostawić? Chyba mogę. Proszę, to jest moja cała zawartość tego boksa. To jest po prostu... To już nawet nie chodzi. Trzy takie rzeczy za 150 zł. No ludzie, już bym wolała tą 150 zł wydać na inny mystery box, zagraniczny mystery box, albo no nie wiem, no. Nawet na ciuchy bym wolała. Teraz naprawdę czuję, że zmarnowałam totalnie pieniądze. To nie były nawet zmarnowane poprzednim razem, jak zamawiałam mangowe.pl. Naprawdę ludzie, nie zamawiajcie, bo ten box był na 100%. Sprawdzam, upewniam się, za 100 zł, jeszcze jak czekam, jak mi się woda zagrzeje. Napisałam stosowną wiadomość na Allegro, jeszcze w opinii im napiszę, na ich głównej stronie im napiszę, bo moim zdaniem albo powinni mi rekompensatę wysłać, czyli jakiś inny boks za 50 zł na przykład, żeby zrekompensować, lub niech mi oddadzą przynajmniej 50 zł, albo ja im to wyślę i niech mi oddadzą 150 zł, bo to jest... Cieszyłam się mimo wszystko, że będzie mystery box, że będzie unboxing, a jestem totalnie zawiedziona, załamana. No i cóż więcej tu mogę dodać? Po prostu nie zamawiajcie i tyle. Tyle Wam mogę powiedzieć. W każdym razie, jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarze na dole. Zapraszam na mojego Discorda. Możemy pogadać o anime, mystery boxach i grach przede wszystkim. Zapraszam też na inne filmiki z unboxingów i gier. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia. Hejo!